Czy twoi fani, wasi fani, teraz zespołu Piersi już coś mówią, że fajnie, że jest okej, że się udało, że będziemy cały czas przy was, czy jednak słyszysz taki głos, że to już nie są te Piersi, to już nie jest to samo i odchodzą? Pewnie część odejdzie.
Znaczy, ja tylko mogę skomentować, odpowiedzieć na to pytanie na podstawie tylko i wyłącznie komentarzy, bo wokół nas jak na razie są sami przyjaciele.
Mhm. Mhm.
Bardzo dużo było pracy w studio, więc wiadomo, od właściciela studia, poprzez realizatora, poprzez kolegów, którzy nas odwiedzali, przychodzili, no to raczej <laughs> nawet jak ktoś źle myśli, to mu nie wypada powiedzieć tak wprost, więc jest okej.
Mhm.
Natomiast to fakt jest taki, że również my to śledzimy w internecie, co się dzieje i czytamy, bo dotyka to bezpośrednio nas i nas to bardzo interesuje, więc ja tak, znaczy nie tylko ja, tylko koledzy mówią, tak powiedzieli, pamiętam tą rozmowę, kurde, żeby było tak przynajmniej 50 na 50, żeby tych 50%, bo jeśli chodzi o utwór Bałkanica, bo nie wiem jak będzie z kolejnymi utworami, ale jeśli chodzi o utwór Bałkanica, jest znacznie lepiej niż to 50%, że ludziom się podoba.
Mhm. Mhm.
Że ludziom oczywiście są głosy krytyki, ale no to no ja się nie dziwię. Ja się temu wcale nie dziwię, no bo ja mówię, 29 lat Paweł śpiewał w Piersiach, więc ktoś, kto jakby utożsamiał się z tą muzyką, z twórczością tego zespołu, może być dla niego szokiem i może być dla niego nie do przyjęcia zmiana wokalisty.
Mhm.
Z tym, że ja tu mówię, to przecież zespół nie pozbył się Pawła. To Paweł powiedział, że po prostu musi odpocząć od tej formuły i jakby zaczął robić swoje rzeczy, a zespół został.
Mhm.
Więc to chciałbym, żeby też ludzie zrozumieli, ci, którzy...
W ten sposób na to spojrzeli, prawda?
Tak, tak, że to jest tak, jak ktoś powiedział, że trzeba zmienić nazwę zespołu, bo nie ma Pawła, to ja się też pytam, czy jak ojciec zostawia rodzinę, to dzieci muszą zmienić nazwisko?
Że...
Przecież to nie jest ich wina, prawda? Tak sobie wtedy pomyślałem po tym wpisie, nawet chyba tak zespół skomentował to, jak rozmawialiśmy. I mówię, tutaj nie można winić Pawła za to, że chce robić inne rzeczy, bo mówię, jest na tyle uniwersalnym muzykiem i w ogóle człowiekiem wszechstronnym, że tam sobie na pewno wszystko poukłada i zrobi tak, jak trzeba, zawsze na wysokim poziomie. Natomiast też nie chciałem, żeby ludzie się dziwili, że no zespół chce grać. Przecież chłopcy to robili od prawie 30 lat, więc co mają zrobić nagle?
Mhm. Mhm.
Wyjechać do Anglii na zmywak? Lepiej gitary do ręki i grać, jak oczywiście publiczność na to pozwoli.
A jak ty to ładnie powiedziałeś wcześniej, no, wyciągnąłeś do nich pomocną dłoń, bo pomaga się przyjaciołom w takich sytuacji. Chyba to jest właśnie to całe przesłanie, najfajniejsza rzecz, że wy macie świetną zabawę, jesteście przyjaciółmi i właściwie dlaczego macie czegoś razem nie robić i nie tworzyć?
Tak, na razie jeszcze jesteśmy przyjaciółmi.
Skoro z tym się... Aha. <laughs> No dobrze, <laughs> przyjaciele na razie są obecni, płyta Przyjaciele, Piersi Przyjaciele w sprzedaży.
Zobaczymy, co to będzie dalej.
Jak koncerty, czy też się zapowiadają tak fantastycznie?
Tak, tutaj wielka też zasługa, ukłon w stronę naszego managementu, który tak to ustawia i dba o to, żeby nie zabrakło koncertów, a naprawdę propozycji jest bardzo dużo. Rzeczywiście ta magia Bałkanicy spowodowała to, że są zapytania
Wszyscy ją śpiewają, nawet widziałam ostatnio dzieci w szkole jakieś mieliście na swojej stronie.
w Świętochłowicach. To ten film był tak wzruszający, że postanowiliśmy go umieścić, bo mówię, to już tak naprawdę ten moment taki, w którym takie coś się ogląda, to już pewnie fajnie, bo to jest naszą pracą, ale w tym momencie już wszystko zeszło na plan dalszy i koncerty, i pieniądze, i te płyty, i to wszystko.
Mhm.
Jak te bajtle zaczęły tam śpiewać tą Bałkanicę, to naprawdę tak człowieka za serce chwyta, bo to w końcu jest najbardziej cudowna publiczność, nie? Takie dzieciaki.
Dzieci.
No, najbardziej szczera przynajmniej.
Mhm. A jakim ty jesteś tatą, to jeszcze cię zapytam na koniec.
To nie wiem, to by trzeba było dzieci zapytać, nie?
Fajny jesteś? A w jakim wieku masz dzieci, jak mogę zapytać?
4 i 8. Córka ma 4 lata, a syn ma 8.
Mhm. Mhm.
Syn, no, czy jestem fajnym?
I są dumni z ciebie teraz?
Znaczy, nie, oni nie spostrzegają taty, czy w ogóle oni nie śledzą tego. Oni tego nie śledzą, tam mają swoje życie, córka przedszkolne, syn w szkole muzycznej się uczy, więc ma co robić, ma dużo obowiązków. Natomiast tak mi się wydaje, że dzieci by odpowiedziały, że jestem fajnym tatą, ponieważ teraz trochę z racji obowiązków nie mam mnie w domu, to jak przyjeżdżam, to dzieciom pozwalam na wszystko. A strażnikiem <laughs> moralności jest żona, no to jeżeli coś się zabrania, no to wiadomo, żona jest, znaczy mama jest B, tato jest cacy. Więc jak przyjeżdża tato, to wszystkie pytania, czy mogę to, czy mogę tamto, kieruję się do taty, no bo jakoś nie mam serca, nie mam żadnego, żeby teraz odmówić cokolwiek dzieciakom, bo mówię, tak się rzadko teraz widujemy, że każdą wolną chwilę chciałem tam z nimi spędzić.
Mhm. Nie masz sumienia ich teraz sam karać i <laughs> odmówić. Mhm. No to fajnie, że potrafisz znaleźć równowagę pomiędzy tą cudowną zabawą i muzykowaniem, rodziną. Koncerty na waszej stronie, jak możemy się dowiedzieć, skąd widzowie mogą się dowiedzieć, gdzie wasze koncerty?
No, mogą się dowiedzieć z dwóch pewnie źródeł najszybciej. Ze strony, można stronę? Tak?
Tak, oczywiście, no pewnie.
www.zespół Piersi, czyli bez polskie znaki, znaczy zespolpiersi.pl Albo z naszego Facebooka.
Z Facebooka. Tam.
Więc zapraszamy do zapoznania się i kto trafi, znaczy, przepraszam, my trafimy w czyjeś miasto, w czyjąś miejscowość, to serdecznie zapraszamy na nasze koncerty.
Mhm. No ty jesteś z Rzeszowa. Będziecie grać też w Rzeszowie?
Jestem z Rzeszowa, graliśmy w Rzeszowie taki koncert, ale to taki koncert był na otwarcie sezonu siatkarskiego, na prezentację drużyny Mistrza Polski z Rzeszowa, zespołu Asseco Resovii.
A graliście już? No tak, bo ty jesteś fanem wielkim, chyba sportowym w ogóle. Miałeś koszykarzem zostać.
Tak, bardzo lubię, bardzo lubię sport, tak, to prawda. Graliśmy, mieliśmy zaproszenie od władz klubu. Tylko to był taki koncert halowy, więc ja mam nadzieję, że jeszcze w swoim mieście uda mi się zagrać dla szerszej publiczności, czego bym bardzo chciał oczywiście.
No i czego ja ci też życzę i dobrej, wspaniałej sprzedaży tej płyty, kolejnych projektów i dobrej zabawy też przy tym.
To nie dziękuję, żeby nie zapeszać, a za wywiad serdecznie dziękuję.
I ja dziękuję.
Cała przyjemność po mojej stronie.
<laughs> Po mojej raczej. <laughs> Dzięki.
Nie, po mojej. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Bałkańska w żyłach płynie krew. Kobiety, wino, taniec, śpiew. Zasady proste w życiu mam. Nie rób drugiemu tego, czego ty nie chcesz sam. Hopa! Muzyka, przyjaźń, radość, śmiech. Życie łatwiejsze staje się. Przynieście dla mnie wina dzban. Potem ruszamy razem w tan. Będzie zabawa, będzie się działo. I znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie. Znów przetańczymy razem całą noc. Będzie zabawa, będzie się działo. I znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie. Znów przetańczymy razem całą noc.